Jesteśmy stolicą Wielkopolski, a w Wielkopolsce mamy już 9 tysięcy firm z branży IT. Mamy również około 200 startupów i nie bez znaczenia są te firmy, które w tej chwili działają w tej branży gier komputerowych. Tutaj jesteśmy naprawdę mocni. To jest 30 bardzo ciekawych podmiotów, które w tej branży osiągają coraz większy sukces. Poznań jest miastem otwartym, tolerancyjnym. To nam daje przewagę, dlatego że szereg osób z Wielkopolski, ale i z całego kraju, również też z zagranicy, z Ukrainy, z Białorusi, uważa Poznań za ciekawe miejsce do życia, do rozwijania się, a nic nie jest ważniejsze dla firm IT jak dostęp do kreatywnych, młodych ludzi i możliwość stwarzania im warunków do dobrej pracy. W branży IT obecnie w Poznaniu pracuje około 22 tysięcy osób, a na uczelniach wyższych kształci się około 6 tysięcy studentów. Przede wszystkim stwarzamy dobre warunki do życia dla młodych ludzi, którzy oczekują dobrego dostępu do szkół, przedszkoli, żłobków, ale też terenów rekreacyjnych. Natomiast to, co jest chyba najbardziej istotne, no to też organizujemy tematyczne debaty, konferencje i w ten sposób ściągamy specjalistów z całego świata, ale też dzięki temu możemy wymieniać idee, myśli i dyskutować o tym, co należy robić w najbliższych miesiącach i latach. Przykładem chociażby jest już trzecia edycja Positive Technologies. Z roku na rok coraz silniejsza, coraz ciekawsze debaty, coraz ciekawsze spotkania i coraz ciekawsi uczestnicy. No, najbardziej mnie cieszy to, że takie firmy jak Allegro, Beyond czy Żabka, one nie kopiują tego, co na świecie, w Europie miało miejsce 5-10 lat temu. One wyznaczają w tej chwili standardy. Już nie patrzą się na te przedsiębiorstwa z zachodu, by kopiować te rozwiązania. One tworzą własne, które potem są kopiowane na całym świecie. I to mnie najbardziej cieszy. I dzisiaj jesteśmy w specyficznym miejscu. To jest tak naprawdę świątynia wiedzy. To jest hołd oddany matematykom. Matematyka to królowa wiedzy i tylko jeżeli będziemy łączyli biznes, naukę, będziemy mogli mierzyć się ze zmieniającym się światem, z wyzwaniami, które nas czekają, by proponować rozwiązania nie tylko technologiczne, informatyczne, ale też szerzej rozumiane, by świat się mógł lepiej rozwijać.